Świątynia pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła w Łapach ma w swoich murach nietypowe pamiątki po II wojnie światowej. To imitacje pocisków artyleryjskich, które uderzyły w świątynię na początku sierpnia 1944 roku, kiedy miała miejsce bitwa nad Narwią. Po wschodniej stronie Narwi stacjonowały wojska sowieckie, które ostrzeliwały kościół. Na wieży świątyni znajdowali się obserwatorzy niemieccy, stąd też kościół był pod silnym ostrzałem. W tym czasie, kiedy nastąpił decydujący atak artyleryjski 6 sierpnia 1944 roku, odprawiana była msza w kościele, którą koncelebrował ksiądz Czesław Rakowski. To właśnie wtedy kościół był najbardziej bombardowany. Kiedy Sowieci zajęli miasto 6 i 7 sierpnia 1944 roku, z kolei artyleria niemiecka zaczęła ostrzeliwać kościół, tym razem od strony zachodniej. Po zakończeniu II wojny światowej ekipa budowlana pod kierownictwem inżyniera Aleksandra Kreczki nie tylko odbudowała mocno zniszczony dach i elewację kościoła, ale również zamontowała imitację pocisków na pamiątkę ostrzeliwania tego kościoła w czasie II wojny światowej. Te 6 imitacji pocisków wstawiono dokładnie w miejsca, które uderzyły prawdziwe pociski. Jeden znajduje się w absydzie kościoła, po jednym na transepcie wschodnim i zachodnim, po jednym na ścianie nawy głównej po stronie wschodniej i zachodniej oraz nad prezbiterium.